Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i przychodzę tym razem do Was z filmem z serii Back to School, w którym przejdę się po sklepach i zobaczymy, jakie przybory szkolne w tym roku dla nas przygotowali, więc możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, zapraszam do oglądania. Aktualnie znajduję się w Carrefourze i, i tutaj zacznę właśnie robić taki przegląd tych wszystkich rzeczy. Zacznę Wam pokazywanie od bardzo ładnej serii, właśnie takiej typowo e, kolorki, bardzo mi się podobają. E, I mam na przykład właśnie z Interdruku takie piękne teczki właśnie w takiej kolorystyce. Do tego również mamy zeszyty. Tu widzę, że mamy na przykład taką krateczkę, ale też występują tutaj, zobaczcie, inne kolorki. Wydaje mi się, że właśnie te wszystkie kolorki są tutaj powtórzone. Czy tu mam jakiś, tu mam na przykład taki e, zeszyt z taką trochę bardziej sztywną okładką, bardzo ładnie wygląda. E, oczywiście mamy tutaj tą fajną, taką ładną kolorystykę, bardzo ładnie współgrającą. Co my tu dalej mamy? Tu mamy kolejne zeszyty, tylko w różnych takich wariantach. Tu mamy na przykład też krateczkę, tak to wygląda w środku. E, idziemy dalej, mamy tutaj również jakieś takie fajne, zobaczcie, ołówki, zobaczcie jakie ładne. Tu mam takie gwiazdki, biało-złoty, kto mnie dłużej ogląda, ten wie, że kocham kolor złoty, więc to mi się podoba. Mamy też tutaj takie fajne złote długopisy. Również mamy kolejne jakieś takie długopisy i mamy też tą taką serię bardziej papierową, tak się prezentują te jakieś przykładowe zeszyty, ten mi się bardzo podoba. Tu widzę, że mamy jeszcze taki z jakimiś innymi takimi okropeczkami i paskami, więc jest dużo do wyboru, na pewno bardzo ładnych zeszycików. Czy te są ładne oraz mamy też na przykład jakieś tutaj takie wzorki, ten jest bardzo ładny. Widzę, że tutaj mamy jakieś takie chyba księżyce i różne takie bardziej powiązane z planetami. W ogóle zobaczcie, jaki ten zeszyt jest fajny, bo mamy tutaj taką okładkę, że się tak go fajnie otwiera, no i ten akurat jest w kratkę. Ten mi się bardzo podoba. Mamy różne wersje kolorystyczne. Widzę, że mamy jeszcze na przykład takiej wam nie pokazywałam. Zobaczcie, tak to wygląda. Również zobaczcie złote i nie tylko złote temperówki, fajne różnego rodzaju też takie karteczki, gdzie ja lubię sobie zapisać jakieś informacje, żeby nie zapomnieć. Tu mamy też kolejne zeszyty. Tak się prezentują. I to przyciągnęło moją uwagę, jeżeli chodzi o kolory. Mam, zobaczcie, takie piękne gumki, kolejne karteczki, ołówki, długopisy. Również mamy zeszytów tutaj pełno w przepięknych kolorkach. Taka seria kosmiczna i taki motyw kosmiczny tutaj przeważa. Kolejna bardzo ładna teczuszka oraz różnego rodzaju też właśnie zeszyty, długopisy, ołówki na całym tym regale. Widzę też dla młodszych, zobaczcie, takie fajne kotki na przykład. Tu mamy wisienki, tutaj mamy również kolejne kosmiczne rzeczy. Tu mamy takie, o jakie słodkie kotki. E, również mamy, co to jest? E, a to jest, a zobaczcie, jaki fajny klej słodki w takie pandzie. E, gumeczki też. E, I te zeszyty bardzo też przyciągnęły moją uwagę. No czy ta truskawka nie jest taka słodka? Mamy cytrynkę, serduszko, w ogóle jaki lisek. E, I mamy tutaj więcej różnych tak, też takie przybory.
Przydatne na matematyce, fajnie, bo wszystko jest zebrane w takiej formie jednego pudełka, więc jak jest jakiś taki dział z geometrią i coś w tym stylu, to możemy po prostu to ze sobą zabrać i mamy wszystko w jednym miejscu. Są w ogóle jakieś takie słodkie długopisy na przykład, proszę bardzo. To jest długopis? Nie, to jest ołówek, czekajcie. Tak, to jest ołówek, ale fajne. To chyba sama się skuszę. W ogóle takie słodkie temperóweczki. Tu mamy pełno innych, zobaczcie, długopisy z takimi łapkami. Tu mamy kolejny wzór temperówek. Ale jak przejdziemy tutaj dalej, to znalazłam coś idealnego dla fanów fast foodów, ponieważ mamy takie, zobaczcie, długopisy na przykład z burgerem, albo tu mamy też z frytkami. Czy nie, to jest ten ołówek a propos, bardzo fajny. Te ołówki to ja się chyba sama na takie coś. Właśnie kontynuując, fani fast foodów macie też temperóweczki dostępne.
Skuszę.
I mamy tutaj jeszcze więcej różnego rodzaju wzorów właśnie z tych długopisików, temperówek i tak dalej. Mamy też zakreślacze, one już były rok temu albo nawet dwa lata temu, ale no są bardzo fajne, ja nawet osobiście je sama kupiłam.
Dalej.
Tu mamy kolejne jakieś warianty, tym razem mamy e, coś takiego, takie jakieś duże, śmieszne, na przykład, co idąc dalej mamy, to jest chyba to samo, tutaj też mamy takie na przykład baby, one są fajne do piórniczka, na przykład, żeby sobie wrzucić i notatki mieć kolorowe. Tutaj te, także mamy marcheweczki, one też już były, bo ja na pewno już kojarzę.
Klasyczne.
Długopisy do pisania, te na przykład takie popularne dość mi się wydaje. No tutaj jest ich dużo, tutaj też są one też do wyboru, do koloru. Tu mamy już ołóweczki nam wchodzą na tej części. Tam też była taka, taki regał z tymi długopisami z mazwalnymi.
Tu mamy nimi.
Jeszcze takie zakreślacze z takimi fajnymi uśmieszkami znalazłam.
Zobaczcie.
Coś fajnego, co to jest? Takie fajne karteczki e, właśnie do zapisywania sobie w takiej faj, fajnej formie. Mamy fiolecik oraz taki niebieski wariancik kolorystyczny.
Szukać.
Kolejnych jakichś fajnych rzeczy, bo no, na razie jest tutaj sporo, dużo wszystkiego i a propos to się natoczyłam na takie kolejne słodkie długopisiki, na przykład takie. Tego też jest tutaj, zobaczcie, pełno. Tu mamy też niżej, jak spojrzycie, jakieś, zobaczcie, króliczki. Tu mam w ogóle takie te mazaczki, to są, czy cienkopisy? Nie, takie flamastry tutaj mamy z tego, co jest na opakowaniu, w takich śmiesznych pudełeczkach.
Nie wiem.
Tutaj też jeszcze coś w takiej formie. No i lecimy dalej. Tu mamy takie bardziej tradycyjne, czy tu mam nawet gdzieś, tak, tu zobaczcie, mamy pióro, nawet z tego. Tu mamy kolejne jakieś takie wykombinowane długopisy. O, to było chyba też już rok temu, ale mam tutaj taką automatyczną gumkę. Fajne, wykombinowane. Mam też tutaj na przykład owocki. No, tutaj mam też takie fajne na przykład, bo są malutkie, w takiej mniejszej mini wersji. To mi się wydaje być właśnie takie, nawet spoko, wiecie, wrzucić do piórnika. Tu mamy, czy to jest też to samo, co ja myślę? Tak, to chyba też jest korektor. No więc różne rzeczy tutaj mamy takie, w sensie korektory w sumie w różnych wydaniach.
Mamy dużo różnych wzorów zeszytów.
Mamy też takie bardzo ładne, na przykład tematyczne zeszyty do każdego przedmiotu z różnymi wzorkami.
Dla osób, które uwielbiają ozdabiać zeszyty, mamy właśnie takie różne kolorowe tasie z dziurami. Tak się prezentują, mamy takie różne warianty kolorystyczne. Tutaj oczywiście żółty najrealniej wygląda.
I tak się właśnie tutaj prezentuje te wszystkie takie serie związane z powrotem do szkoły w Carrefourze. A teraz udajemy się do kolejnego sklepu, gdzie sprawdzę, jak to wygląda.
Tym razem Biedronka i tak się prezentuje tutaj pierwsza część.
Oraz
Oraz tu mamy również jakieś zeszyty i tu mamy na przykład takie fajne flamingi. Tu jakiś cieniutki, ale mamy słodkie zeber, nie, jakie zeberki, żyrawki. E, tu mamy kolejne zeszyty jakieś, takie bardziej, o, tu mamy jakieś wzorzyste, tak się prezentujące oraz e, takie okładki. W Biedronce mam również takie zeszyty z interdruku, właśnie te takie owoce fajne, tutaj na przykład taki lód czy pianka i tego typu wzory. Mam też na przykład takie kalendarze, jakieś karteczki. Mamy też tutaj kolejne zeszyty, tylko takie trochę grubsze i tu mam takie tematyczne, na przykład niemiecki i inne przedmioty. Mam matematyki, cieniutkie zeszyty, na przykład z takim kotkiem i on jest, zobaczcie, jeszcze tak fajnie otwierany. Czekajcie, o proszę bardzo, tak to się prezentuje. Zeszyty, z których tak naprawdę ja najczęściej korzystam. Mamy różne fajne, zobaczcie, wzory, mamy też takie tematyczne, ale też mamy tutaj różne jakieś obrazki, na przykład ten mi się mega podoba i go chyba nawet sobie wezmę, bo jest bardzo ładny. I mam tutaj jeszcze, tu mamy, zobaczcie, taki ładny też. Mamy też takie grubsze zeszyty, na przykład z takimi ładnymi napisami. Tu mamy jakieś takie kolory, tu mamy na przykład coś takiego w innej wersji kolorystycznej, tu mamy jeszcze taką bardziej beżową. Tu mamy też już jakieś takie grafiki kosmiczne. W ogóle seria kosmiczna dość tak przeważa w tym roku na zeszytach. Jakoś tak spostrzegłam, chodząc po tych sklepach. Tu mamy też takie grafiki. No naprawdę do wyboru. Tu jest na przykład bardzo ładna z takimi kwiatkami. Ta mi się podoba osobiście. Tak patrzę na szybko, co tutaj mamy jeszcze takiego ciekawego. To nawet kolory fajne. E, tu mamy więcej tych napisów takich malutkich właśnie, mi-, minimalistycznych. Kwiatki jakieś, zobaczcie, taki zeszyt podoba mi się też.
Mamy
Jeszcze grubsze zeszyty, ja na przykład lubię na matmie mieć coś takiego. Przepiękne wzory, jeżeli chodzi o te takie zeszyty z taką twardą okładką. Tu na przykład mamy takie, takie w kratce, też pełno jakichś długopisów, zakreślaczy, plastelin, piórników, teczek i sto jeden innych tego typu rzeczy. Poszukiwał to w Biedronce można znaleźć też zeszyty ekipy, czy też Gen Z właśnie tutaj. Teraz w Tigerze i są na przykład tutaj takie fajne, w ładnych takich kolorkach kartki, takie właśnie uzupełnione. Fajny zeszycik od razu z kalkulatorem. Takie śmieszne zeszyty na przykład tak, tak wyglądające. Różnego rodzaju na przykład takie linijki i nie tylko, możemy sobie jakieś wzorki robić.
Tutaj też jest fajna rzecz, bo mamy na przykład długopis, zobaczcie, w kształcie klucza, to jest takie właśnie, e, może być bardziej zabawne. Mamy również takie na przykład długopisy z pomponami, do tego piórnik na przykład do kompletu i jakiś taki notesik o tym samym właśnie materiale. Tu też zobaczyłam takie śmieszne piórniki e, z takimi jakby uśmieszkami, tak się otwierają. E, I jeżeli chodzi o to, to mamy tutaj również na przykład, do, jeżeli chodzi o ten piórnik, to mamy do kompletu na przykład tam plecak, zobaczcie, u góry wisi i możemy sobie stworzyć taki zestawik, bo tak to się będzie prezentowało. Na przykład notesiki śmieszne z takimi minkami, ej, fajne nawet, różne kształty, jakieś bidony, o tutaj też o podobnym motywie taki zestaw trzech notesików. E, idziemy dalej, o mamy też tutaj na przykład planer jakiś taki, e, dobrze mówię, tak, taki fajny, zobaczcie, kolorowy, tak się prezentuje tutaj w środku, możemy sobie różne rzeczy wypełniać. O, tutaj widzę akurat taki słodki pierniczek, choinka, mamy ładną grafikę tutaj, zobaczcie, mam pełno takich detali. Podoba mi się to, tak się prezentuje ten planer. Mamy jeszcze taką na przykład wersję, jeżeli chodzi o planer, w takich bardziej różowych barwach, tak się prezentujący, również takie bardzo ładna, no ta szata graficzna mi się na pewno tutaj podoba, bo zobaczcie, jakie tu mam fajne takie słodkie detale i możemy sobie wszystko tak ładnie tutaj pozapisywać. I tu mam właśnie taką różową wersję kolorystyczną, odłożę to. Tu mamy też na przykład takie na biurko, możemy sobie postawić, tutaj w sumie możemy długopisy chyba sobie powyrzucać, fajne też, żeby nam miejsca za dużo nie zajmuje, mam wszystko ładnie poukładane. To jest w ogóle, ej, to jest kozackie, zobaczcie, to jest taka duża kredka, która nam pisze na wielokolorowej wersji kolorystycznej, która mi się osobiście podoba. Mam takie karteczki samoprzylepne z różnymi wzorkami. Mamy także tutaj na przykład takie małe karteczki, kalendarzyki. Ej, to jest na przykład fajne, przydatne, to mi się spodobało, zainteresowało mnie to, bo możemy sobie takie kalendarzyki przyklejać na przykład do zeszytów czy naszych notatek. Tu mamy właśnie też takie notesiki jakieś, tu widzę, że mam bardzo ładny kolorystycznie taki plan na ca-, planer jakby tygodnia. Tu mamy też na przykład w takim formacie, tak się prezentujący, bardzo ładne kolory. Tu mamy oczywiście takie karteczki i tak dalej, organizacyjne i nie tylko. Tu mamy też, zobaczcie, takie fajne taśmy na przykład do ozdabiania zeszytów. Tu mamy, tak jeszcze tu widzę, że mamy taką z różykiem. Gumki do ścierania też bardzo fajne. Tutaj mamy już takie dwa warianty. Mamy też tutaj takie długopisy brokatowe, żelowe, po dwa pakowane fajnie. Co mam dalej? Tu mam na przykład długopisy tak kolorowo piszące, e, oraz jeszcze takie e, zakreślacze, z tego co widzę. E, takie mazaki w sumie bardziej. E, mamy również takie kalendarzyki, tak? Dobrze widzę? Nie. A to są po prostu takie notesiki w takiej formie, o, e, takie planery. I tak się prezentuje zawartość, jeżeli chodzi o Tigera i takie właśnie rzeczy powiązane typowo ze szkołą.
Się do Warszawy, do Złotych Tarasów i teraz sprawdzę, co tutaj znajdę na przykład w Stradivariusie.
Znalazłam na przykład taki ładny różowy organizer na długopis.
Są też Zery.
Zobaczcie, takie ładne organizery. Między innymi takie piórniczki kolorowe, na przykład magnesiki. Mamy też, zobaczcie, takie e, zeszyciki, na przykład takie dwa wzory, planery. Tu mamy z takim napisem oraz jeszcze z takim.
Tu mamy
Jeden taki planer przykładowy otwarty, więc proszę bardzo, tak to wygląda w środku. Możemy sobie to wszystko zapisać. Takie bardzo ładne skrzyneczki, fajnie to wygląda, a myślę, że można to śmiało postawić na biurku i na przykład coś sobie tutaj chować.
Mamy też tego rodzaju na przykład organizer na długopisy z takim wzorkiem i tutaj z taką przegródką oraz jeszcze na przykład takie większe to w ogóle możemy sobie postawić na biurku i będzie nam tak stało i możemy tu jakieś karteczki, jakieś inne rzeczy wrzucić.
Mamy też tego typu planery z takim pięknym złotym napisem. To w realu ma kolorek taki fioletowo-różowy.
Proszę bardzo, teraz czas na Sinsaya. Tutaj widzę, że coś dla fanów Harry'ego Pottera na przykład. Mamy też jakieś takie piękne brokatowe,
Mamy fajną linijkę i kalkulator w jednym. Na przykład mamy też tutaj jakiś taki ładny zestaw z kwiatuszkiem spinaczy i takich innych akcesoriów. Piórniczki, na przykład taka świnka.
Tutaj proszę bardzo, ten piórnik w ogóle jest taki fajny, wykombinowany, bo możemy mieć takiego albo go rozkładamy i mamy takie coś.
Mamy jeszcze jakieś takie karteczki. A to co to jest? To mnie zainteresowało. Czy to jest drugi wariant kolorystycznych tych kart?
To korektor karteczek.
Tutaj mamy taki na przykład zeszycik. W sumie nawet, a nie, trzy, zestaw trzech zeszytów. Tak się prezentuje pierwszy. Tu mamy drugi oraz jeszcze jest w środku. Fajne wzory, tak się prezentuje. Takie notesiki i tego typu zestawy, piórnik and długopis.
Puje. Inne. Tu zobaczcie, mam jeszcze takie przepiękne trzy gumki w takie kwiatuszki, jakieś takie długopisy wielokolorowe. Tu jest też fajna rzecz, piórnik kolca, e, taka fajna chihuahua słodka, tak się prezentuje.
Tu mamy też na przykład takie organizery, takie ładne fioletowe. Tu mamy kolejną rzecz dla fanów Harry'ego Pottera. Mamy również takie teczki, na przykład plecaki.
Mamy też
Tutaj tak się prezentuje i do tego był o takim wzorze zeszyt. Tutaj zobaczcie, taki gadżecik, taki bryloczek z kalkulatorem. O, i jeszcze zobacz, ale kozackie. Można sobie w międzyczasie grać w takie kuleczki. Korektor w takiej formie. Kolorowe piórniczki, takie zobaczcie, pluszowe. O, jeszcze tu mam takiego donatorożca, tak to nazwijmy. Wam już pokazywałam, ale tu mam drugą wersję kolorystyczną, właśnie piórniczek i do tego długopicie.
Robimy. Długopis.
Sinsay zrobił serię taką z myszką Miki, etui, długopisy różne. Tutaj mamy też takie notesiki, jakieś planery i inne. Bardzo ładny wzór, w ogóle taki fajny neonowy. Tutaj też fajne rzeczy, to takie długopisiki. Tu mamy jeden oraz jeszcze mamy taki o.
Kolejne planery.
Taki zeszyt, taki fajny, to jest takie a la squishy chyba, tak mi się wydaje.
Mamy.
Taki gotowy zestaw, mamy tutaj ołówek, długopis, gumkę do ścierania, te karteczki takie, jakie słodkie, gumka do ścierania, taka świnka.
Zobaczcie. Jechaliśmy teraz do Auchana i tutaj się rozejrzymy.
Moi drodzy, znalazłam tutaj przepiękne zeszyty właśnie Oxforda w takich prześlicznych kolorach. Tu mamy właśnie przykładowe trzy, ale też na przykład jeszcze tutaj mamy taki kolor. No i jest ich tutaj pełno, naprawdę one są prze, prze, przepiękne i się zastanawiam, czy sobie takich nie wziąć.
Tu mamy
Jakieś takie zeszyty na przykład z takimi e, okładkami jednolitymi, ale wielokolorowymi. Tutaj różne kolorki są dostępne. E, tu mamy oczywiście jakieś grafiki, taką słodką chihuahukę, liski, takie bardziej motyw zwierzęcy.
mam grafiki.
E, tu mamy też takie, zobaczcie, mega słodziutkie zeszyty, tylko one są takie e, cieniutkie dość. Ile one mają kartek? E, po trzydzieści dwa, na przykład z tym, albo z tym takim łabądkiem też fajne. Tu mam na przykład takie dla najmłodszych, bo one są strasznie cieniutkie z takimi obrazkami. No ta seria tych takich cieniutkich zeszytów jest przecute, naprawdę jest taka słodka. I tu mamy cytrynki, ale one były w tym, w Carrefourze, już je kojarzę. Bardzo ładny zeszyt i zobaczcie, jaki on jest gruby, po prostu chyba na cztery lata liceum by wystarczył, tak się on prezentuje. Ale wiem, że są osoby, które na przykład mają jeden zeszyt od pierwszej klasy do czwartej, więc może idealnie dla kogoś się przyda.
To jest
Zeszyt, który ma aż dwieście osiemdziesiąt osiem kart. I mamy różne kolorki dostępne.
kartek.
Mam też dość duży wybór, jeżeli chodzi o takie zeszyty w wielkim formacie, bym tak to nazwała, czyli tym A cztery.
Dostępne.
No mamy tego ogólnie tutaj sporo, tak to się prezentuje. Tu ma, mamy na przykład jakieś takie ładne, e, tu już chyba się zmniejszył format, czy nie? Tu mamy też na przykład taki dość duży wybór, jeżeli chodzi o jakieś takie, e, nie wiem, dzienniki albo jako notesy.
Tesy.
Też dość duży wybór, jeżeli chodzi o okładki, ale mamy też takie bardziej crazy, na przykład żarówiaste, no albo po prostu najzwyklejsze, takie tradycyjne. Tu mamy też chyba u góry te takie naklejane, z tego co pamiętam, nie wiem, czy tak się nazywa fachowo, ale takie, że po prostu się...
Się przykleja.
Natomiast mamy wszystko, aby opisać nasze zeszyty, po prostu żeby się podpisać w razie jak go zgubimy, na przykład na okładkę naklejamy, czy nie tylko zeszyty, w sumie książki też jak najbardziej tak wielkoformatowe zeszyty z Interdruku.
Można.
Ja osobiście lubię ich wzory, bardzo mi się podobają i mamy do koloru do wyboru. Dla fanów tych długopisów, proszę bardzo, dużo sztuk w takiej cenie.
Oczywiście.
Oczywiście bardzo duży wybór, jeżeli chodzi o takie klasyczne długopisy. I tutaj mamy już jakieś takie długopisy kolorowe bardziej, bardziej rzeczy plastyczne, jakieś bloki, bibuły i tym podobne, segregatory, organizery i tym podobne.
Tutaj takie jeszcze segregatory, mamy
Te zeszyty na przykład fajne, papierowe, tematyczne i jeszcze dodatkowo tak fajnie zrobione, że się tak otwierają. Tu mam na przykład chemię, no i tu są wszystkie przedmioty.
na przykład
Dużo różnych fajnych, kolorowych, zmazywalnych długopisów. Fajną tematyczną serię z takimi monsterami, bardzo ładnie to wygląda. Trochę mi się kojarzy z Empikiem, bo w Empiku najczęściej są takie właśnie. Mam na przykład jakąś taką serię y, Ocean, Arielko, Muszelko.
serię.
Tu mam takie długopisy, tutaj też mam na przykład taki klej z taką główką śmieszną, więc tak to się prezentuje. Tu mam jakieś jeszcze z pomponami i z jednorożcem, tu mamy kosmiczną serię.
Mamy różnego rodzaju mazaki, jest tego do wyboru, do koloru, więc po prostu zobaczcie tak na przyspieszeniu, w sensie bez przyspieszenia, ale tak na szybko, no bo to, co wybiera, ten to ma. Natomiast mamy dość duży wybór, jeżeli chodzi o długopisy zmazywalne, tak naprawdę cała ta ściana, różne firmy i te bardziej popularne, no i też te takie mniej do wyboru, do koloru. Długopisy i ołówki takie dość klasyczne na sztukę. Przepięknych długopisów, naprawdę jestem w nich zakochana, cała taka wyspa.
Mamy te zmazywalne, zobaczcie, różnorakie. Tutaj proszę bardzo, długopisy kwiatki, bardzo ładne, fajne oraz jeszcze taki drugi rodzaj, kolejny zmazywalny.
Nawet walny.
Jakąś kolorowankę chyba dali, tak fajnie, bo tak to się prezentuje. A tak wygląda ta wyspa. Tu jest taka seria z materiałów z recyklingu, tak się prezentuje. Pełno różnorakich zakreślaczy i markerów w sumie.
Mamy tuje.
Tu natomiast korektory do koloru, do wyboru. Mamy tego naprawdę sporo. Oraz jeszcze pióra.
Jest tutaj takie miejsce, gdzie mamy różnorakie jakieś pompony do wyboru, do koloru, no i tego typu rzeczy takie bardziej z takimi pracami plastycznymi mi się kojarzą.
Tu mamy też różnego rodzaju kalkulatory, liczydła, takie bardziej geometryczne rzeczy, jakieś linijki.
Cyrkle.
A tu mamy dużo różnego rodzaju ołówków, nożyczki, kleje, gumki do ścierania.
I
Mamy też taśmy klejące, mamy też różne temperóweczki.
no i mam też tutaj dużo różnego rodzaju teczek, mi się osobiście ta podoba najbardziej. Przyszliśmy teraz do Empika.
Tutaj różnorakie długopisy, też zmazywalne. Tu mamy już takie bardziej cienkopisy chyba, ale kolorowe. Mamy zakreślacze. No tutaj też na dole, jak zobaczycie, to też jeszcze więcej zakreślaczy i długopisów różnego rodzaju. Tu mamy, zobaczcie, takie plecaki. Tu mamy segregatory, tu mamy zeszyt różnego rodzaju. E, tak się też prezentujące, na przykład pukapady właśnie. Ja je uwielbiam, bo to jest jeden zeszyt do paru przedmiotów. E, tu mam na przykład różne warianty kolorystyczne. Tu mamy też coś tylko innej firmy, ale zaraz Wam pokażę taki, który mi się osobiście podoba kolorem.
Mi się ten na
Na przykład osobiście bardzo, ale to bardzo podoba i jego właśnie te połączenie kolorystyczne.
Zobaczcie.
Zobaczcie, dużo różnego rodzaju zeszytów. Tutaj mamy też te, które mi się osobiście podobają bardzo i też nie tylko. Tutaj taka seria ze zwierzaczkami w łapki, tak się prezentuje. Tutaj proszę bardzo, kalendarz z kotkami.
W środku zobaczymy jeszcze go. Zobaczcie, jaki słodki dla fanów kotków. Tutaj pełno piórników takich pięknych. Ten jest bardzo ładny.
No i oczywiście tutaj da.
Oczywiście pełno zeszytów Oxforda. Taka seria powiązania z graniem, jakieś takie konsole. Zakreślacze. Ja na przykład miałam je właśnie w takiej formie tych pastelowych kolorów i nie wiem, czy one były wcześniej, chyba nie, przynajmniej ja o tym nie wiedziałam. Dorobili nowe kolory, na przykład taka kolorystyka oraz jeszcze taka, aż sama się zastanawiam, czy nie skuszę się na jakieś. Takie fajne zakreślacze, tak się prezentujące i one są dwukolorowe, tu mamy fiolet, a tu róż, na przykład tu mamy pomarańcz żółty.
Jakieś.
Też te zakreślacze, ja właśnie wiedziałam o tej wersji kolorystycznej oraz o tej. No i mam też tutaj pełno różnego rodzaju piórniczków i tak dalej. To tak się prezentował przegląd sklepu w moim wykonaniu. Trochę ich odwiedziłam, trochę różnorakich rzeczy takich typowo szkolnych przyborów zobaczyłam. Mam nadzieję, że Wy też przy okazji zobaczyliście, może coś znaleźliście, co właśnie sami pójdziecie i kupicie. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co? Do zobaczenia, pa pa!